Okej, dzisiaj komiks tak dziwny, że tak naprawdę nie wiem, czy będę w stanie wam opowiedzieć, o czym ten komiks był. A mianowicie jest to Zardzewiały Tankowiec napisany przez Otto Icha. A o czym jest Zardzewiały Tankowiec? Wszystkiego dowiecie się z tyłu okładki, ponieważ jest to napisane, przeczytam wam. Byś to postrzegać. To, co trzymasz w rękach, nie istnieje. Twoje ciało nie istnieje, jest odbiciem błędnej percepcji otoczenia, stymulowanej tysiącleciami ewolucji. No i to naprawdę wszystko wiemy, nie ma co mówić więcej, można się rozejść.
It's sick mind, baby.
A dobra. Spróbujmy rozpakować, czym ten świetny komiks jest tak naprawdę. Jest to komiks niezależny, wydany w Polsce przez artystę, który bardzo lubuje się w okultyzmie i takich niezależnych, wykręconych akcjach. Zardzewiały Tankowiec jest takim komiksem o Polsce klasy B, która doświadczyła nieskończoności, jak to jest napisane ładnie na początku. Ale według mnie jest takim właśnie Twin Peaks Davida Lyncha, osadzonym w menelskiej Polsce patologicznej. Nie? To jakby już mniej więcej wiecie, o czym tu będzie mowa i możecie sobie to jakby wyobrazić. Sam tytułowy tankowiec jest jakby konsekwencją snu, który się przyśnił parę lat temu panu Otto, w którym to tankowiec był miejscem, do którego trafiasz i wszystkie twoje przewinienia zostają zapomniane. Jesteś jakby oczyszczony tym tankowcem. Nie wiadomo dlaczego tankowiec. Tak się przyśniło i cóż zrobić, no. A o czym jest ten komiks? Tak naprawdę jest o wszystkim i o niczym. Dużo jest tu właśnie wokół tematu postrzegania rzeczywistości, czy to, co widzimy, jest prawdziwe, czy mamy wpływ na swoje życie, na to, co robimy, dokąd zmierzamy. Głównym bohaterem jest tak naprawdę niby Antoni, który ma jakieś problemy ze sobą, chodzi do pani psycholog, która każe znaleźć jedną osobę, która pomoże mu w jego problemach. Pan Antoni ma jakieś ewidentne urojenia, których nie jest świadom. Wszyscy mu mówią wokoło, że nie ma dziewczyny, że jego dziewczyna jest wymyślona przez niego, że to i to się nie stało i Pan Antoni jest żyje w takim zawieszeniu między rzeczywistością a wyobraźnią. W trakcie poszukiwania tej Filomeny jakiejś tam wychodzi nawet jakieś sekciarstwo, jakieś polowanie na ludzi, jakieś łapanie, jakieś znikanie ludzi, jakieś dziwne sprawy, jakieś dziwne, niewyjaśnione śmierci. Znaleziony zostaje wysłannik tankowca, który próbuje złapać jakichś ludzi, nie wiadomo po co i dlaczego. Wiem, że to co mówię, że jest chaotyczne, ale to jest właśnie taki komiks, który się gdzieś tam z tyłu kręgosłupa tak drapie, drapie, uruchamia twoje jakby procesy myślowe, jakąś wyobraźnię i zdolność percepcji umysłu. Często tutaj postacie na przykład piją i snują filozoficzne dysputy o sensie życia. Dużo jest takiego dzielenia się własnym postrzeganiem świata i tego, co jest prawdziwe, a co nie. Dzieją się rzeczy, dzieją się wydarzenia. Tankowiec się okazuje jakimś zbiorowym umysłem, który jest tutaj pokazywany na wiele sposobów, jako jakby zbita masa wielu, wielu oczu, wielu organizmów. Mamy tutaj jakieś wykręcone sanktuarium z ludźmi podpiętymi do nie wiadomo czego, przez jakąś bordową, fioletową maść, ale też pojawia się sam tankowiec, który wypływa. To bardzo chaotyczne, takie bardzo właśnie lynchowskie, że mamy dużo niewyjaśnionych rzeczy, z których kreuje się pewien obraz, który można interpretować jak tylko chcemy. Ale wszystko się obraca wokół tej świadomości właśnie. Świadomości tego, że odbieramy świat zmysłami, zmysłami wzroku, zmysłami słuchu, zmysłami węchu. I co jak utracimy te zmysły, to ten świat będzie istniał, czy nie będzie istniał. Ten komiks jest takim biletem do świata dziwności, który nas pochłania, jakby taka ręka wychodziła z tego komiksu i się wciągała do tego świata, gdzie nic nie jest pewne, wszystko jest niewyjaśnione. Kocham takie wygrzewy, to są właśnie komiksy, które ryją łeb. Całej tej niejasności współgrają rysunki, które są właśnie takie bardzo powykrzywiane, postacie są Trochę zmiętolone, trochę krzywe, głowy są trochę większe, trochę zniekształcone, ręce są takie dziwne, wszystkie postacie wyglądają, jakby miały po 80 lat, jakieś pomarszczone, spłaszczone, wysuszone, jakieś wijące się i tak dalej. Wszystko tak przemyka, przepływa, pokoje też są jakby nieforemne, jakieś krzywe, ściany się zlewają z podłogą, wszystko jest takie trochę kwasowe, psychodeliczne. No, rysunkowo jest to stos absolutny, ale to jest taki bardzo zinowy, bardzo taki rysowany karykaturalnie, tak, jednym zamachem, jakby bez jakby skomplikowanego cieniowania i odwzorowywania jakby konturów i kształtu postaci, wszystko jest takie, wiecie, jakby chciał szybko kilka scen namalować naraz, ale tu też zyskuje, że to jest właśnie wszystko takie wijące się, niedokładność, bardzo mi się podoba w tym komiksie ta niedokładność, która sprzyja właśnie domysłom i próbie rozszyfrowania, co na tych rysunkach się zdarza, jest jakiś motyw, który się przeplata w tym komiksie. Dużo tutaj rzeczy można wynieść. Komiks zdecydowanie do wielu, do ponownej lektury trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, siódmej, 25. A nie był to komiks jakiś przyjemny w czytaniu. Każda strona jakby mnie jakby dźgała mnie, jakby łapała w szpony, nie wykręcała. Jest też właśnie dużo brutalności. Krew się leje, postacie jakby się rozczłonkowują. Było właśnie to takie, z jednej strony doceniałeś kunszt artystyczny tego komiksu, a z drugiej jakby bolało się to, co widziałem na tych kadrach. I moja percepcja jakaś właśnie podczas czytania tego komiksu była taka właśnie nastroszona, taka właśnie niepokój mnie ogarniał, co tu się wyprawia. Bardzo podobną sytuację miałem z niczym aksamitna rękawica odlana z żelaza Daniela Clowesa, jeden z moich ulubionych komiksów, jakie czytałem w ogóle. Tamten był komiks czarno-biały, ale też był taki mocno lynchowski. Tu mamy to samo, tylko w takim niezależnym, polskim, patologiczno-menelskim sosie. Wyśmienita rzecz. Może trochę mi zabrakło na koniec jakiegoś walnięcia jakiegoś mocno depresyjnego, bo wszystko to się zakończyło tak jakby sobie, nie wiadomo, czy oni zostali pochłonięci, czy ten tankowiec odpłynął, czy coś się wydarzyło. Trochę brakowało mi zsumowania na koniec, ale może takie są właśnie, to jest dobro w tych komiksach, w tym niedopowiedzeniu, tej tajemniczości, tej takiej jakiejś właśnie Strumieniu świadomości, do którego wpływasz i on się niesie, próbuje się zapierać rękami i nogami, ale nurt jest tak silny, że płynie, zjada się jakiś potwór, połyka się statek i budzisz się po drugiej stronie nie wiadomo czego, gdzie rośliny są do góry nogami, zwierzęta chodzą do tyłu, a zamiast słońca jest jakaś wielka plazma z oczami, nie? No to jest taki vibe tego komiksiku. <laughs> Także ja kocham takie komiksy. Wchodzi on do mojej jakby, do mojego zaszczytnego grona komiksów, które ryją łeb. Cieszę się, że takich komiksów powstaje coraz więcej. Muszę takich komiksów jeszcze więcej wyszukiwać, chodzić jeszcze bardziej w ten niezal, żeby wyłuskać to jakby sedno brudu polskiego, które mnie rajcuje i zachwyca. Niesamowita rzecz. Myślę, że za niedługo przeczytam to jeszcze raz, bo nie wiem, czy ja wszystko <laughs> rozumiałem z tego komiksu, nie wiem, czy wszystko pojąłem, jeszcze mnie nie dobiło to tak, jak mogło mnie dobić. Zostawiło bardzo dużo znaków zapytania. No i właśnie to pytanie o świadomość. Czy my żyjemy, czy my śnimy, czy tylko nam się wydaje? Czy wszystko to, co widzimy, istnieje na pewno? Czy gramy w jakiejś grze komputerowej? Czy te kolory, które widzimy, to one są, czy ich nie ma? A może w ogóle wszystko jest skończone i nie ma sensu? Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Wasz ulubiony komiks Sick Mind. Polecam dać lajeczka i zaobserwować po więcej wygrzewów. Yo!